Witajcie, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku będziemy oczywiście grać w Pet Simulator 99, tym chyba nikogo jeszcze nie zaskoczyłem, ale dzisiaj będzie taki ciekawy odcinek, więc zachęcam Was do obejrzenia go całego, bo będziemy robić challenge, ile zarobię na walentynkowym evencie w 24 godziny na dwa konta, bo na to konto moje główne i na moje drugie konto, czyli to konto. I na 24 godziny zostawiam komputer na walentynkowym evencie. I co liczymy pod zarobek? Oczywiście gifty. Wiadomo, że farmienie gemów. Po prostu tu zostawiam pety i farmimy gemy. No, często są takie lagi, że pety w ogóle nie biją, nie wiem czemu, no ale po prostu gemy z farmu. I oczywiście na co najbardziej liczę? Zdobycie huge'a. Serio, widzowie, liczę tu na zdobycie przynajmniej jednego huge'a. Więc zobaczymy, czy nam się to uda. No i myślę, że można to wszystko. Ale jeszcze zanim przejdziemy, może sobie Daycare'a odbierzemy. Możemy, więc odbieramy Daycare'a. 4 na 3, no pół miliona, fajnie, fajnie. A i jeszcze teraz wam się pokazuję. Godzina jest 19:30, o której to zaczynam ten challenge i do jutrzejszego dnia 19:30 będziemy to robić. No i jeszcze zanim przejdziemy do zaczęcia tego odcinka już tak w grze, to widzu, zostaw łapkę w górę, żebym wiedział, że takie filmy się wam podobają i zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapiły was następne odcinki, bo pod koniec filmu będzie losowanie, konkurs na, no jeszcze nie wiem, ale na coś mocnego myślę, że zrobimy. Dlatego zasubskrybuj, bo w następnym odcinku będzie rozstrzygnięcie, a następny odcinek już niedługo, a też będzie bardzo fajny. Więc tak, no i po prostu biorę jeszcze drugie konto, wchodzę tu, zostawiamy mysz pety po prostu tu i idziemy otwierać jajka. Tutaj jeszcze tak wam pokażę, że też nie mam tego w ogóle. No i tak, więc zostaw subskrypcję, łapkę w górę, a my przechodzimy do odcinka. A zresztą po prostu widzimy się już za 24 godziny. Ok, widzowie, jesteśmy już po 24 godzinach challenge'u.
Ale tak naprawdę, no, muszę się przyznać, jesteśmy po 23 godzinach challenge'u. Teraz pokazuje się godzina, która jest. Wiem, jest niby 4 godziny za długo challenge'u, czyli 28 godzin, 3 godziny, przepraszam, 27 godzin niby. Ale w nocy mnie wywaliło na 4 godziny, bo sprawdzałem. I więc wychodzi około 23 godzin. Więc no niestety blisko tych 24 godzin nie udało mi się już do tego dociągnąć. Ale niestety już pokazywałem, ile zarobiłem, ale to mi się nie nagrało, więc muszę od nowa nagrywać, a gifty przerobiłem i przerzuciłem już się na jedno konto. Teraz albo zaraz się pokażę wam screeny giftów, jak przerabiałem, żeby nie było, że kupiłem czy coś. Ale zobaczmy na gemy. Gemy po całej nocy tu przybyło nam około 14 milionów, czyli już 14 milionów zarobku. Tu 7 milionów, czyli mamy już na huge'a, więc ciekawie. I teraz tak. Czy mamy huge'a na tym koncie? Niestety na tym nie poleciał nam. Zobaczmy na drugim. I na drugim niestety też nie mamy. Ale na tym koncie mam gifty. Teraz wam się pokazują screeny, jak przerabiałem gifty, więc żeby nie było. I teraz tak. Giftów miałem 375, mam ich 362, bo dla testu otworzyłem 12, 13 otworzyłem, no coś około 13, już nie pamiętam. Tak dla testu kilka otworzyłem, żeby zobaczyć, co leci. No i no nie otwierajcie widzowie tych giftów, serio, uwierzcie mi, nie otwierajcie. Szansa nawet chyba z tych giftów to jest chyba 1 na 4000, czy tam 2000. No mała szansa, nie opłaca się tych giftów otwierać. Ale podsumowując, no jestem bardzo zawiedziony, bo te gifty jeszcze wczoraj były warte po około 140 tysięcy. Dzisiaj one już są prawie 2 razy tańsze. Ja bym je wczoraj sprzedał taką wartość za 160 tysięcy. Więc no, jestem zawiedziony, bo straciłem 30 milionów na tych giftach przez ten challenge, można powiedzieć, bo gdybym ten challenge zakończył po 12 godzinach, to bym zarobił też 30 milionów, bo bym wcześniej sprzedał za 2 razy droższy rap. Więc jakby to podsumować. Zarobiliśmy z giftów, myślę, że wyciągnę 40 milionów, no po 100 tysięcy, po 95 tysięcy będę chciał sprzedać, więc no 35 milionów. Giemy to jest 21 milionów, czyli łącznie to jest 56 milionów. Więc no, jakby to ocenić, 56 milionów po 24 godzinach na dwa konta.
Czyli w pewnym sensie można powiedzieć, że no nie wychodzi to niestety dobry bilans. No przyznajmy się, to nie wychodzi dobry bilans. Ale no, gdybym ten odcinek nagrywał widzowie w poniedziałek, by było o dużo dłużej. Zaraz jeszcze pójdę na trading plażę. Zresztą na drugim koncie już tam pójdę. Będę próbował te gifty sprzedać. No i tak ogólnie widzowie, ale teraz, jeżeli obejrzałeś to widzę do końca, to pójdźmy sobie gdzieś. Tu. To w dzisiejszym konkursie do wygrania będzie, a zresztą w ostatnim odcinku nikt nie napisał komentarza, konkurs był na 3 miliony, nikt nie napisał, więc nikt tego nie wygrywa, więc dzisiaj może 3 miliony wczoraj, no to tego nie rozdałem, dzisiaj też chciałem 3 miliony, ale z tego, że nikt tam nie napisał, to dodajemy i dzisiaj będzie do rozdania 6 milionów gemów. Co trzeba zrobić, żeby to wygrać? Oczywiście subskrypcja na kanale, łapka w górę pod filmem, napisanie komentarza, wiadomo, ze swoim nickiem z Robloxa i z hasłem niech 6M, 6M. Teraz na ekranie wam się pokazuje, co macie napisać i to będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i do następnego. Cześć!